Cześć, witaj w serii Co dziś zjeść, gdzie codziennie pokazuję Ci gotowy, zdrowy i szybki jadłospis na cały dzień. Dziś rozpisuję dla Ciebie plan na dwa tysiące sto kilokalorii zgodnie z zasadą czterdzieści procent węglowodanów, trzydzieści procent białka i trzydzieści procent tłuszczu. Zaczynamy. Śniadanie, tosty z jajkiem i szynką. Na dwóch kromkach chleba pełnoziarnistego rozsmarowuję jedną łyżeczkę masła. Smażę dwa jajka na patelni. Układam na chlebie jajko i czterdzieści gramów szynki z indyka. Posypuję całość szczypiorkiem. Makroskładniki: czterysta dziewięćdziesiąt kilokalorii, dwadzieścia sześć gramów białka, dwadzieścia siedem gramów tłuszczu i trzydzieści osiem gramów węglowodanów. Ciekawostka. Jajka to jedno z najlepszych źródeł dobrze przyswajalnego białka. Drugie śniadanie – smoothie malinowo-bananowe. Do blendera wrzucam jednego banana, sto gramów malin, dziesięć gramów płatków owsianych i zalewam wszystko dwustu mililitrami kefiru. Blenduję na gładką konsystencję. Makroskładniki: czterysta trzydzieści kilokalorii, dwadzieścia gramów białka, trzynaście gramów tłuszczu i pięćdziesiąt gramów węglowodanów. Ciekawostka. Maliny są bogate w błonnik, który wspomaga trawienie i poprawia sytość. Obiad: ryż z kurczakiem w sosie pomidorowym. Gotuję siedemdziesiąt gramów ryżu basmati. Na patelni smażę sto trzydzieści gramów fileta z kurczaka z pokrojoną cebulą. Dodaję sto pięćdziesiąt mililitrów passaty pomidorowej i ulubione przyprawy. Duszę razem kilka minut. Makroskładniki: pięćset sześćdziesiąt kilokalorii, czterdzieści dwa gramy białka, czternaście gramów tłuszczu i pięćdziesiąt sześć gramów węglowodanów. Ciekawostka. Passata pomidorowa to świetne źródło likopenu, silnego przeciwutleniacza. Podwieczorek jogurt naturalny z orzechami i miodem. Do miseczki wkładam sto pięćdziesiąt gramów jogurtu naturalnego. Dodaję piętnaście gramów orzechów włoskich i polewam wszystko jedną łyżeczką miodu. Makroskładniki: czterysta kilokalorii, dwadzieścia jeden gramów białka, siedemnaście gramów tłuszczu i trzydzieści gramów węglowodanów. Ciekawostka. Orzechy włoskie są bogate w kwasy omega trzy, które wspierają pracę mózgu. Kolacja: twarożek z warzywami i pieczywem. W miseczce mieszam sto pięćdziesiąt gramów twarogu półtłustego z dwiema łyżkami jogurtu naturalnego. Dodaję pokrojonego ogórka i pomidora. Całość posypuję szczypiorkiem. Podaję z dwiema kromkami chleba żytniego o łącznej wadze sześćdziesięciu gramów. Makroskładniki: trzysta dziewięćdziesiąt kilokalorii, trzydzieści gramów białka, dwanaście gramów tłuszczu i trzydzieści gramów węglowodanów. Ciekawostka. Twaróg jest doskonałym źródłem kazeiny, białka wolnotrawionego, idealnego na noc. Podsumowując cały dzień: dwa tysiące sto kilokalorii, sto dziewięć gramów białka, siedemdziesiąt jeden gramów tłuszczu, dwieście dziesięć gramów węglowodanów. Koszt całego dnia około dwadzieścia dziewięć złotych.
W wersji budżetowej, zamieniając szynkę na dodatkowe jajka, koszt spada do około dwudziestu czterech złotych. Zamienniki składników. Chleb pełnoziarnisty możesz zamienić na chleb żytni lub graham. Szynkę z indyka możesz zamienić na wędzonego kurczaka lub tofu. Kefir możesz zamienić na jogurt naturalny albo napój roślinny. Kurczaka możesz zamienić na indyka lub ciecierzycę. Jogurt naturalny możesz zamienić na skyr lub kefir. Twaróg możesz zamienić na serek wiejski lub tofu. Jeśli chcesz sprawdzić swoje zapotrzebowanie kaloryczne, link do darmowego kalkulatora znajdziesz w opisie filmu. Jeśli podoba Ci się gotowy jadłospis, zostaw suba i łapkę w górę. Napisz w komentarzu, który posiłek najbardziej Ci smakował. Już jutro kolejny gotowy jadłospis na dwa tysiące sto kilokalorii. Do zobaczenia.